Kolejnym debiutantem Federacji F E N, którego będziemy mieli przyjemność w sobotę oglądać w klatce, jest zawodnik, który na co dzień walczy w Federacji Babilon M M A. Chłopak ze Szczecina nie wyobrażał sobie, że nie wystąpi na gali w Szczecinie organizowanej przez Federację F E N, a kibice podejrzewają, że ten chłopak z rekordem pięć zero da wielkie fajerwerki w sobotę w klatce F E N. Łukasz Sudolski, zapraszam serdecznie. O ile powiedzieliśmy przed chwilą o tym, że Samuel ma dobre warunki fizyczne, to tutaj chyba też genetyka pomogła.
Dokładnie tak jak mówisz, to jest tak naprawdę następca, wydaje mi się, Tomka Markuna w naszym klubie. Reprezentuje tak samo klub Samek, Olimp i Berserkers Team Szczecin. Co mogę powiedzieć, ma też bardzo dobre osiągnięcia w boksie amatorskim, miał jakieś medale na Mistrzostwach Polski, więc naprawdę możemy się spodziewać na fantastyczną stójkę i no nie wiem, jak określić jego parter, ale galaktyczny.
Tego spodziewamy się, bo pięć zero to, to mówi samo za się, a tutaj patrzymy na chociażby na kilka dni przed galą. Tutaj nie widać zmęczenia, tu widać dynamikę, tu widać szybkość, tu widać to wszystko, co, co powinno mieć miejsce w tym ostatnim tygodniu, takim rozruchowym przed galą.
Dokładnie tak jak mówisz, no Berserkers Team po prostu hoduje potwory, to jest jeden z następnych potworów.
Zapraszamy tego potwora tutaj do środka. No Łukasz, czytałem, słuchałem ostatnio jeden z wywiadów, którego udzielałeś tutaj w, w, w waszym nowym klubie. Powiedziałeś, że cieszysz się, że będziesz walczył na swojej ziemi, masz wielkie aspiracje, patrzysz w kategorię dziewięć trzy z optymizmem, wierząc, że to będzie początek czegoś wielkiego. Najpierw Federacji Babilon M M A, potem tutaj. Jak to, jak to wygląda u ciebie?
Tak, dzięki kooperacji Babilon i Fenu mogę bez problemu wystąpić u siebie w Szczecinie, także jestem bardzo zadowolony i dziękuję włodarzom.
Powiedziałeś, że tak naprawdę nie wyobrażałeś sobie w ogóle tego, żeby mogło cię tu zabraknąć. No bo jeżeli Szczecin, to, to każdy z chłopaków tutaj z waszego klubu bardzo chciałby po prostu wystąpić na własnej ziemi. Tworzycie taką bardzo fajną grupę ludzi, którzy, którzy wiedzą, po co tu się walczy i wiedzą, że jeżeli walka w Szczecinie, to tutaj zainteresowanie jest ogromne.
Dokładnie. Dlatego cieszę się bardzo, że mi się udało i że już w sobotę będę się
Jak to z tym potworem będzie, powiedz Maćku, w sobotę?
No powiem szczerze, że
Bardzo ciekawa walka, no bo można powiedzieć, że walczę z zawodnikiem z byłego naszego klubu, więc zła krew lekko jest, więc będzie ostro.
Będzie ostro, na to czekamy. Ten pojedynek może być naprawdę czymś wyjątkowym dla wszystkich kibiców. Dziękujemy, Łukasz, widzimy się w piątek na ceremonii ważenia.